Pewnie to pytanie trochę nieśmiało nawiązuje do konferencji rzecznika niemieckiego ministerstwa po spotkaniu ministrów tutaj w Warszawie. Proszę Państwa, my, ja też jestem zbyt doświadczonym politykiem, żeby nie rozumieć, jak w państwach, szczególnie tam, gdzie jest kampania wyborcza i to taka przełomowa, tak jak jest w Niemczech, że kwestia migracji jest absolutnie na topie. Znaczy to i, i Polska nie jest tutaj wyjątkiem. Ja bym powiedział nawet, że u nas to napięcie y, związane z nielegalną migracją jest mniejsze niż w większości państw europejskich, y, bo mamy jednak trochę inne problemy i one mają inny, inny, inny charakter. W związku z tym nie dziwcie się, że raz na jakiś czas w jakiejś stolicy europejskiej usłyszycie komunikaty, które nie do końca odpowiadają prawdzie rzeczywistości, ponieważ yy, na przykład kampania wyborcza u nich wymaga takiego twardego migracyjnego stanowiska, ale yy, i proszę się tym nie przejmować i, i polegać na naszych, yy, naszych komunikatach. Yy, to co do sytuacji Polski w kwestii migracji, to my będziemy podejmowali decyzję tu w Warszawie i nikt inny nigdzie indziej.
Polub, skomentuj, udostępnij.